Bardzo wiele niepewności mamy w obrębie przyszłości cyfrowego złota, którego halving już za niecałe 3 tygodnie, więc może warto zainteresować się projektami, których przyszłość możemy zrozumieć. Zacznijmy od projektu 5th Scape, czyli platformy VR. Stoją oni na czele rewolucji rzeczywistości wirtualnej, rozpoczynając erę, w której zacierają się granice między sferą cyfrową i fizyczną. Ta platforma oferuje wciągającą bazę gier, łącząc najnowocześniejszą technologię VR z nieograniczoną wyobraźnią społeczności. Token odblokowuje wyłączny dostęp do treści VR, poprawiając wrażenia z gry i oferując unikalny sposób na nawiązanie kontaktu z rozwijającą się gospodarką cyfrową. Oferują oni token o nazwie 5scape, aby ułatwić bezpieczne i przejrzyste transakcje w ramach swojej platformy, redefiniując zaangażowanie użytkowników i inwestycje w wirtualnych światach. Ich szeroka gama gier 3D w połączeniu z najnowocześniejszymi zestawami słuchawkowymi VR oraz ergonomicznymi fotelami do gier zapewniają pełen pakiet dla graczy. Ważne w rozwoju projektów przedsprzedaży jest zaangażowanie społeczności graczy. 5th Scape to nie tylko platforma, to ruch w kierunku stworzenia dynamicznej społeczności, w której gracze mogą eksplorować, wchodzić w interakcje i wspólnie rozwijać ten ekosystem. Link do witryny projektu znajdziecie w opisie kanału na naszym Linktree. Projekt zaraz skończy trzeci etap przedsprzedaży, w którym zbiorą 3 750 000. Przy przewidywanej cenie w dniu listingu na poziomie 1 centa możemy oczekiwać wzrostu ceny o 303% w porównaniu z dzisiejszą ceną. Następna cena będzie już 14% wyższa. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym graczem, czy nowicjuszem w świecie VR, 5th Scape oferuje coś dla każdego. Kolejnym projektem jest Near. Ten projekt również zaczął od przedsprzedaży. Początkowa podaż Near to był miliard tokenów. 12% początkowej podaży zostało sprzedane podczas ICO, które odbyło się w sierpniu 2020 roku. Wówczas cena tego tokena finalnie wyniosła 40 centów i zebrali 12,5 miliona dolarów. Aktualna cena to 6 dolarów i 79 centów. Platforma została uruchomiona już 4 lata temu przez byłego inżyniera Google i programistę Microsoft. Protokół NEAR od razu przyciągnął dużą uwagę społeczności i dużych inwestorów. Został nawet doceniony przez Vitalika Buterina. Dopóki projekt nie przekroczy 7 dolarów i 10 centów, zyski mogą być trudne. Studniowa średnia na poziomie 4 dolarów i 35 centów mówi kupuj, pokazując możliwe wsparcie, jeśli ceny spadną, co może pomóc w ożywieniu tego projektu.
Dodatkowo wskaźnik RSI można powiedzieć, że jest neutralny, co oznacza brak wyraźnego trendu, więc należy zachować ostrożność. Do ATH tego projektu brakuje nam jeszcze naprawdę dużo. I ostatnim projektem, któremu dzisiaj się przyjrzymy, jest Optimism. Optimism to rozwiązanie skalujące typu rollup, który znacznie obniża opłaty za gaz i przyspiesza czas transakcji na sieci Ethereum. Giełdy, które korzystają z systemu Optimism, odnotowały ogromny wzrost szybkości transakcji. Odnotowały również stukrotny spadek opłat. Optimism może uruchamiać rozwiązania skalujące warstwy drugiej, wykorzystując możliwości obliczeniowe zarówno on-chain, jak i off-chain. Aktualna cena Optimism wynosi 3 dolary i 15 centów. Jest to 20% spadek ceny w ostatnim tygodniu. Technologia Optimism może przyciągnąć jednak więcej użytkowników, co może podnieść ceny w średnim okresie. Jednak przy najbliższym wsparciu na poziomie 2 dolarów i 82 centów wszelkie negatywne zmiany mogą doprowadzić do spadku. Także jest to spacer po cienkiej linie. Jeśli nastroje na rynku pozostaną pozytywne, to jest szansa na wzrost. Także jak widzicie, indeks chciwości i strachu jednak szybuje w dół, choć wciąż jest na poziomie 71% chciwości. Dajcie znać, czy wy wciąż jesteście chciwi, jeżeli chodzi o rynek krypto.